Siemanko, zapraszam was na rozgrywkę z gry Smite, o której ostatnio dosyć głośno się zrobiło, a popyt na klucze jest dosyć niesamowity jak na grę, która, o której tak niedawno się dowiedzieliśmy w sumie. Ale czym jest sama gra Smite? Więc pomysł bardzo prosty, aczkolwiek yy, wychodzący poza wszelkie rodzaje, typy gier, jakie do tej pory widzieliśmy. Niektórzy nazwą to nowym gatunkiem gry, inni powiedzą, że jest to e, odłam gier typu MOBA, czyli Heroes of Newerth, LoL, tudzież Dota. Ym, moim zdaniem jest to taki jakby odłam właśnie MOB. Jest to ten sam koncept, trzy linie, dżungla, e, powiedzmy coś na wzór inhibitorów, e, Ancienta, tudzież e, Nexusa. Tylko że obraz mamy z trzeciej osoby, czyli tak zwane T P P. Jest to coś nowego, świeżego. Całkiem duże zainteresowanie zebrała właśnie ta gra. Dlatego chciałem wam dzisiaj to zaprezentować. Pierwszą rzeczą, jaka rzuca nam się od razu w oczy, jest oczywiście jakaś chyba najnowsza postać, jaka wyszła. Nie wiem, bo na razie grałem tylko chyba dwa czy trzy mecze, więc nie jestem tak mega zorientowany. Pierwsze, co można na pewno zaliczyć za plus i o czym można powiedzieć, to bohaterowie. Bohaterami są bogowie z różnych um, mitologii. I nie mówię tutaj o takich tylko z najbardziej znanych typu grecka i rzymska, jak to zazwyczaj w grach bywa. Tylko mamy także nordycką, na razie jeden bohater. E, mamy chińską, na przykład Ao Kuang, bodajże, jeżeli to się tak dobrze czyta. Mamy od razu napisane Panteon, czyli właśnie mitologia e, chińska. Bohaterów odblokowujemy, jak mamy napisane właśnie za dwieście takich klejnocików, które musimy kupić z własnych, z własnej kasy, jak zawsze w tych grach tego typu, lub pięćset, pięć tysięcy pięćset favorów. Favor zdobywamy za wygrane mecze, za poziomy nam przyrasta. Jak widać, każdy bohater kosztuje tyle samo, więc nie ma żadnego faworyzowania. Dobra, ale przejdźmy do samej rozgrywki. No, aha, muszę mieć poziom przynajmniej szósty, żeby grać normalny mecz, tak muszę grać mecze nowicjuszy. Dobra. Weźmy solo, pójdziemy. Ym, ostatnim razem grałem, rozwaliło mi się hotkey, mam nadzieję, że teraz to się nie stanie. Okej. Akceptujemy.
Więc czym to się wyróżnia? Mamy no, przede wszystkim obraz z trzeciej osoby, czyli nie ma już kierowania myszką, a używania skilli tylko kuwerty albo e, dolnego Z X C V, tylko musimy się poruszać swoją postacią W A S D lub tam jakimiś innymi, jeżeli sobie zamienimy, e, przyciskami. Jezu, jak polokowali wszyscy. Dobra, to ja i tak nie mam wyboru. E, mamy pięciu bohaterów pierwszych darmowych oczywiście, żeby właśnie... Dobra, Ymir, akurat mi to pasuje. Bohater nordyckiej mitologii. Bóg. E, dobra, teraz dokończmy wątek. E, mamy obraz trzeciej osoby, czyli musimy kierować W A S D. Myszka oczywiście, kamera, ataki. Skille mamy pod jeden, dwa, trzy, cztery. To wszystko można sobie pozmieniać. E, no i mamy te indykatory ataku, które są według mnie bardzo dobrze wykonane, typu właśnie czy jeżeli atak ma jakiś tam um, obszarowy efekt, czy jest to po prostej linii atak, czy jakieś inne. Dobra, więc wygląda to tak. Aha, cholercia, widzicie, przestawiłem ostatnio, ale po patchu chyba mi się skasowało e, ustawienia. Dla początkujących, takich bardzo początkujących, mamy zrobioną mianowicie taką rzecz, że auto buying i auto e, skill. Czyli jeżeli nie graliśmy nigdy w gry takie, typu MOBA i takie właśnie, gdzie trzeba skille wybierać na tego, gra automatycznie wybiera nam skille według tam jakiegoś własnego uznania i kupuje nam przedmioty, które uważa, że są najlepsze dla naszego bohatera. Widzicie, i teraz tak, ym, to oczywiście można wyłączyć, ja miałem to wyłączone, ale widzę, że mi się przestawiło z portem i już mam jakieś buty kupione, podstawowe dla tego bohatera. Ym, ale jeszcze szybko o keybindingach. Uważam, że są tutaj... Oczywiście nie mam keybindingów. Trochę są spierdzielone, tak znaczy porozrzucane po całej klawiaturze, jak dla, dla tylu ułatwień typu auto itemy, auto levelowanie, wszystko takie ułatwione, to te klawisze są po prostu porozrzucane. Mamy tak, pod C mamy potiona, pod B mamy coś chyba na, na jak recall, widzicie, o takie coś, jak w, jak w LoLu. Gdzieś tutaj mamy skille opisane, o właśnie. W porównaniu do innych gier Ultimate jest na piątym poziomie, to raz, dwa, ma pięć poziomów, tak jak każdy inny skill. No ciekawe rozwiązanie, tego też nie było, takie dosyć dziwne, jak ktoś jest przyzwyczajony do tego typu gierek. Co jeszcze? Jeżeli chcemy, denerwujące jest właśnie patrzenie w inwentory, możemy... Aha, lol, to meet. <laughs> No tak. Możemy oczywiście tam którymś klawiszem otworzyć ten inwentory i zobaczyć chyba te wszystkie itemy, ale możemy również wcisnąć spację i wtedy mamy O Boże. Wtedy mamy free mouse movement, czyli możemy, widzicie, pojawiła się myszka, możemy wybierać coś. I tam wtedy możemy na, na górę najechać i zobaczyć, jaki mamy item. Tak samo pingujemy na mapę. Nie już skrótami, tylko tym właśnie ze spacją. Co my mamy za pierwszy skill? Aha, to dobra. O Jezu, dwóch na mida poszło. No ale przynajmniej zabili kogoś. Albo nie wiem, czy to tamci. Dobra, co do samego gameplayu. No jest to coś świeżego, nowego. Jest to bardzo fajne. O, double kill dla mnie, bardzo proszę. Może bym potiona użył, o. Eee, Spanikowałem trochę, myślałem, że mam ścianę, a miałem stuna, nawet w sumie lepiej. Ale już mi się popierdzieliło. Odkąd mi się przestawiły te skille wszystkie. Eee, tak, gameplay jest całkiem przyjemny. Trzeba się trochę przyzwyczaić do tego właśnie biegania, tego, tych indykatorów. Widzicie, tu mamy linię prostą, tu mamy taki pseudo prawie trójkąt, prawie mocno. Tu mamy ścianę. To wszystko jest bardzo ładnie pokazane, klarowne, więc wiadomo, o co chodzi. Co do grafiki, no jest spoko. Mi się nawet podoba na razie. Co do pewnych animacji można się przyczepić, tylko takich co do niektórych bohaterów. Akurat Ymira animacja ataku wygląda spoko. Ale niektórzy, niektórych bohaterów tak to trochę dziwnie wygląda. Cholera, muszę uciekać, bo mój koleś się wpierdzielił. Aha, nie dosięga. O, to już będzie zaraz wojna, żeby gangowali. No mamy dżunglę, jak widzicie. Wow, już góra nam zbiła nawet, znaczy góra, teraz to inaczej, nie jest góra dół, tylko lewo, prawo, środek. E, lewa strona już zbiła wieżę mocno. Jest to całkiem spoko zaznaczone na mapie. E, mamy oczywiście dżunglę, w której na początku bardzo łatwo się zgubić. Dużo osób na to trochę narzekało. Ja już paru razy na początku też się zgubiłem, ale to nie jest na pewno powód do narzekania. Po prostu to jest kwestia przyzwyczajenia. W sumie tak jak w każdej grze. O, bach, ładnie. Co tutaj jeszcze ciekawego? No mamy buffy w... Mamy... O Boże, mógł powiedzieć coś. Mamy buffy na, w dżungli. Tak jak w LoLu.
Ja już tam się nie wbiję, bo mam za mało H P. No, mój sojusznik zginie. Debil. To to kurde tak ciągle pisze. No to jest trochę głupie, powinno według mnie być napisane przy... Kurde, którym to się recallowało? Dobra. E, powinno być napisane przy niku, e, który to bohater. Bo na mapie łatwiej, widać mamy ładnie zaznaczone E, głowy bohaterów, tam portrety. Gank Midra, no to chyba chodziło, żeby lewy koleś zgangował mida, bo Rea jest na midzie, znaczy na lewej stronie. E, no oczywiście z buffów mamy regen H P, regen many, tarczę, czyli... Czyli, czyli... Aha, dobra, już rozumiem. Ehm, atak damage, atak defense, nie wiem, czy tam jeszcze chyba speeda mamy, mamy na pewno speeda. Spróbujemy tego re. No, gdzieś spierdzielił. Nie, zwaliłem to. Dobra, spróbujemy tych tutaj zgangować. Na pewno... No, bardzo ładnie. Dobra, pomogłem tutaj się do... Dołożyłem do tego stuna. Do killa znaczy. E, ogólnie cel gry jest taki sam jak zawsze, czyli zniszczyć ten główny budynek, taki jak w docie drzewo albo ten zamek taki płonący, albo e, powiedzmy zamek, no wulkan <laughs> może bardziej, e, albo w LoLu Nexus. Mamy wieżyczki, trzeba je zniszczyć, czyli pushing zwykły. E, zamiast inhibitorów albo barak mamy tak zwane feniksy. No, uciekaj gościu. No co za... Ej, cholera, zginiemy obydwaj, no. Co za... Trochę głupi ten mój sojusznik, ale dobra. Dobra, słabo mnie gonią. Ehm... No, niszcząc dostajemy lepsze potworki, a zamiast całego głównego budynku mamy Minotaura, który walczy z nami. I w przypadku szybkiego pushingu to naprawdę ciężko go ubić, bo on jest mocny. Trzeba troszeczkę farmy załapać właśnie na to najlepiej. I co? Wszyscy spuszowali i poszli w cholerę. Dobra. E, nie mam jeszcze żadnych znajomych, którym mógłbym w to pograć. Jakoś nie wiem, czy jakoś chyba moi znajomi nie, jeszcze nie odkryli tej gry, albo nie przypadają. Ale jak patrzyłem na inne filmiki ludzi, to oczywiście granie ze znajomymi jest dużo ciekawsze i bardzo przyjemnie się gra. O, Sun Wukong jest całkiem mocny.
Dobra, kij.
You have slain an enemy.
Całkiem ładnie to wyszło.
Your middle tower is under attack. An enemy has been slain.
No, trochę golda zdobyłem. Co to?
An enemy has been slain.
A, dobra, to ten, ten ogr czy coś tam. Dobra, pójdziemy może zgangować coś, tylko many nie mam. Cholera, użyłem potkę, dobra, cofnę się. Nie, bo z taką maną to sobie za bardzo nie poganguję. A jak używam automat, to dopiero chyba trzeci item będzie mi klepał coś na manę.
Your team has destroyed a left enemy tower.
Zobaczmy, co on mi tu kupił. Trzeci poziom. Aha, itemy mają poziomy. Każdy item ma trzy poziomy. Więc kolejne ciekawe rozwiązanie nawet. E, więc mamy buty, Physical, Magical Protection, H P, czyli aha, pod tanka. No nie lubię takiego buildu, no ale mam auto włączone i nie chcę mi się teraz szukać po opcjach, jak to się wyłącza. Mhm. E, na razie ciężko coś tutaj powiedzieć o kombinacjach i teamplayu, bo na razie jak grałem chyba teraz czwarty mecz, mój albo trzeci, to no wszystko na tych samych bohaterach prawie, bo nikt... Bo to są nowicjuszowe mecze, czyli każdy ma tych pięciu bohaterów. Tam może jakieś wyjątki się zdarzają, że grałem przeciwko raz może Zeusowi, czy ktoś tam trochę pograł, żeby go tam zdobyć. Dobra, szybko, szybko, szybko.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Szybko niszczymy wieżę, szybko. Dobra, zdążymy, ona mnie, mnie sfokusowała. O cholera.
Your team has destroyed a right enemy tower.
Dobra, ja teraz sobie machnę potkę. Tutaj Artemiza była gdzieś. No, motyw z bohaterami mówię, że jest bardzo spoko. Właśnie tu mamy Artemizę, Ra w drużynie, e, Kali chyba. Dobrze pamiętam, Ymir jest właśnie w tej piątce. Dżungla, widzicie, jest całkiem spoko, można się naprawdę zgubić, jak ktoś tak pójdzie od dupy strony. Oczywiście w dżungli mamy neutrale, jak tutaj. Jakiś mocniejszy, nie wiem, jeszcze tutaj tego nie biłem, więc nie wiem, co tam się za niego dostaje.
An enemy has been slain.
No, ładnie nam nawet idzie tutaj. Jak to wygląda. Ja mam trzy zero.
An enemy has been slain.
No, moja drużyna wygrywa na razie. I to nawet, nawet spoko. Aha, oni też mają Ymira, no tak. Spróbujemy szybko tam. Nie wieża mnie zahaczy. Dobra, jeden atak to nie najgorzej.
An enemy has been slain.
Spróbujemy zajść tutaj kogoś, jak będzie uciekał. Pewnie mi to nie wyjdzie.
An enemy has been slain.
<laughs> Wszystkich wyrżnęli. O cholera. O cholera. Dobra, jakoś mi się udało.
Your team has destroyed a left enemy tower.
Uciec. Cholera, nie trafiłem.
O, proszę bardzo. Ulti poszło.
An enemy has been slain.
E, ulti Ymira jest troszeczkę podobne do ulti Nunu. Czyli jakiś channeling, duży zasięg, lodowy boom.
Your right tower is under attack. Be right back.
Be right back. Dobra, cofnę się. Jezus, ten guzik. Coś po ciemku, nie mogę zawsze kliknąć B. No, rozgrywka jest całkiem dynamiczna, spoko to wszystko wygląda. Upgrade'owała mi się rękawice. E, mnie to odpowiada, bo jest to coś nowego, na pewno dobre, jeżeli ktoś się w to bardzo nie wkręci, tak mega, mega, to na pewno jest to fajne na zabicie czasu, właśnie taką odskocznię od standardowych rozgrywek Lola albo Doty. A i tak jeszcze słowa na temat sprzedawania kluczy.
An enemy has been slain.
O, piękny Sun Wukong.
Double kill.
To naprawdę ludzie, trzymajcie się z daleka tych wszystkich frajerów, co sprzedają na Allegro klucze, bo to jest oszust, oszuści tacy, że sprzedają coś, co tak naprawdę można dostać za darmo i co dostaje się za darmo tak naprawdę.
An enemy has been slain. Your middle tower is under attack. An enemy has been slain. Double kill.
O Boże, jak, jaka drużyna mi się dobrze trafia.
An enemy has been slain.
No, oni po prostu żerują na ludziach, którzy mają pecha i nie mogą dostać kluczy. Naprawdę, te klucze są dostępne na wielu forach, ludzie rozdają je za darmo. A jeszcze jest fajny motyw, bo jak dostaniecie swój klucz... O, Fire Giant, to tamto chyba co pokazywałem.
Your team has destroyed a middle enemy tower.
No, jeszcze jak dostaniecie swój klucz, to macie coś takiego, że jak aktywujecie go, dostajecie dwa darmowe referale do swoich znajomych. I ja na przykład dostałem swój klucz ze strony związanej ze Smite'em i pozdrawiam bardzo serdecznie chłopaków, dzięki za klucz. I oni po prostu robili tak, żeby dla wszystkich było uczciwie i pełno tych kluczy do zdobycia. Eee, za mną biegnie? Aha, tutaj ten. To chłopaki bardzo fajnie... Cholera. Nic by mnie trafił w ogóle? A już jak cię uratowałem. No, to chłopaki właśnie rozdawali klucze, ale właśnie w takiej zasadzie, że oni ci dają klucz, a ty im odsyłasz swój jeden. Najlepiej dwa te swoje referale, tak żeby było po prostu dla wszystkich starczyło, a nie, że każdy chapnął sobie i, i, i narka.
An enemy has been slain.
Więc bardzo fajna inicjatywa, bardzo fajnie pomyślane. Niektórzy oddawali tylko jeden swój klucz, bo na przykład mieli dla kumpla, dla brata, więc wszystko bardzo fajnie się odbyło. Nie było dużo jakichś cwaniaków, oszustów i naprawdę nie warto
An ally has been slain.
płacić ludziom, którzy żerują po prostu... Cholera. Schrzaniłem to, sorry. Haha. No, schrzaniłem ścianę, ale to stun dobrze szedł.
You have slain an enemy.
Mało golda mam.
Your team has destroyed a right enemy tower.
Dobra, muszę spierdziać. Heh. Dobra.
Your team has destroyed a middle enemy tower. Be right back.
Dobra, cofamy się. Oj, oj, oj.
An enemy has been slain.
Blisko było. Coś na manę wreszcie? No, wreszcie mana. <sighs> Więc naprawdę, ludzie, posiedźcie trochę na tych, na forach, poklikajcie.
An ally has been slain.
Ja swój kluczyk, nie wiem, chyba z dwie godziny posiedziałem na forum, poczytałem, jak to można zdobyć. W końcu dostałem, e, znalazłem post, gdzie ludzie zaczęli pisać, że rozdaje, rozdawane są klucze na e, TeamSpeaku. Wystarczyło zainstalować, po, pójść, posiedzieć w kolejce chwilę i naprawdę goście bardzo mili, wszystko fajnie.
An enemy has been slain.
Nawet podam wam link do forum, jeżeli jeszcze mam, to możecie sobie poślączyć tam. No a jak... O Jezu, wlazłem w jakiś badziew czyjś. No a jak wam się ogólnie seria spodoba i będę trochę nagrywał, to i też zrobię się jakiś... E, jakiś tak, nie wiem, konkursik albo coś, żeby można było e, dać parę kluczy, bo... O, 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 o.
An enemy has been slain.
Pomyślę, że jeszcze parę tam się na pewno znajdzie jakichś kluczyków. Dobra, skupmy się teraz trochę na grze. Nie ma denyingu jak w docie, nie wiem, czy nawet last hitting w sumie tak mega coś daje, bo... Aha, oni chcą tego Gianta ubić. Bo gold leci jak leci cały czas, nawet nie zwróciłem specjalnie na to uwagi. Gdzie jest to wejście do tego Gianta? No co? Co, we dwóch tylko? O, to jest coś jak Roshan albo Nashor.
An enemy has been slain.
Tak z tego wynika. Aha, no to jak bardziej jak Nashor. cztery minuty buff dostajemy od niego. No Jezu, po co ja tą ścianę tu? No i zaraz zginę, no co za parówy. Okej, nasz team olał nas, muszę się cofnąć przez to. O Jezu, co za ziomki.
An ally has been slain.
Dobra, przynajmniej poziom mi wskoczył tego. Następny plus trzysta many zamiast sto pięćdziesiąt.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Ogólnie ludziom, którzy nie grali w to, polecam ten auto leveling i może skilling na początku, bo jest po prostu łatwiej się skupić na samym gameplayu i pobawić się niż tam jakiś mikro, makro się pierdzielić.
Double kill. An enemy has been slain.
Wygląda na to, że będzie dla nas win. W sumie na pewno. To nawet może jakiś poziom mi wskoczy.
Dawaj Ymir, dawaj Ymir. No już Feniksa trochę zbili, widzę moi. O, to ja sobie wezmę buff do ataku po drodze.
An enemy has been slain.
To jest tylko enemy has been slain. O Boże! Cały czas się nie mogę przyzwyczaić, że,
Your middle tower is under attack.
że ściana to jest ten pierwszy.
Your middle tower has been destroyed.
O, creepy nam same zniszczyły wieżę. To mamy atak. Wziąłem sobie healtha jeszcze. No, ja to potrzebuję, kurde, mana regen, to mogę sobie wziąć. Dobra, dawaj. To jest całkiem ładny regen. Dobra, nasz. No ten co rzucił te ulti?
Slain an enemy. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
No, dobra, teraz możemy spuszować ładnie. Mhm, ciężko mi jest trochę się do tych skilli przyzwyczaić, że one są wyżej niż ten ten. A, walić tego. Ale idziemy. Idziemy zrobić tego Gianta. Wreszcie może tym razem się uda.
An enemy has been slain.
Mam regen jeszcze na sześćdziesiąt sekund, to...
An ally has been slain.
Kogo tam zabiję? O! Dwóch. trzydzieści M P S-ów, trzydzieści M P S. Magical, no. No i teraz mamy buffa. Ale szybko się go zabija. I tak z drużyną przyszliśmy. Jakichś genialnych, wysokich leveli to my nie mamy. No, spoko.
Your left tower is under attack.
My left tower, aha, tam. Dobra, idę za Sun Wukongiem, bo on koksi to. Ja będę mu tankował, on będzie napierdzielał.
Dobra, idziemy walić. jedenaście, aha. Ale to szybko idzie.
Your team has destroyed a middle enemy phoenix.
Dobra, masz rację, tylko chciałem teraz zgnąć ziomków. Ładny ten buff, kurde. Brawo, Ymir, dla ciebie.
Your right tower is under attack.
Ymir w dżungli uznał, że sobie pierdyknie ulti.
Your right tower has been destroyed.
Chyba mu się guziki pomyliły.
An enemy has been slain.
Zginął tamten? Zginął. Dobra.
Your right tower is under attack. Double kill.
O, pozdro, będzie triple?
An enemy has been slain.
Już się tam na pewno nie załapię, no jakie.
An enemy has been slain.
Aj to zachłanne bydlaki. No dobra, idziemy do sklepu. Dobra.
An enemy has been slain.
Tysiąc many, yeah. No, polecam naprawdę, gierkę jest bardzo... Bardzo fajnie się przyjemnie w to gra. Mówię, taka fajna odskocznia.
An enemy has been slain.
Nie wiem, jak dalej to wygląda z bohaterami, oglądałem tylko parę gameplay, ale wygląda to bardzo obiecująco, inni bohaterowie. No co do paru mam parę obiekcji co do animacji ich ataku na przykład. Na przykład bodajże Hades troszeczkę, uważam, że mogło to lepiej wyglądać, no ale jest to beta, jest to coś nowego, nie czepiajmy się. Na razie oczywiście e, wszystkie odczucia z tą grą są bardzo pozytywne. No może oprócz tych skrótów klawiszowych trochę dziwnie to jest zrobione, ale... Yep. Tam coś jeszcze w ogóle daje, czy tylko siedemdziesiąt pięć, co? Aha, fizyka protection.
Down upon you.
Ale żeśmy go zgnoili.
An enemy has been slain.
Jesteśmy genialni. Jak ja mogłem go nie trafić?
Your team has destroyed a right enemy phoenix.
Spoko, już mamy dwa Feniksy.
An enemy has been slain.
Teraz jak bijemy Feniksa, to ten gdzieś poległ. Aha, dobra. Chciałem powiedzieć, pokażę wam Chciałem powiedzieć, pokażę wam walkę z tym... z Minotaurem, a tu nie było co pokazywać. No, a więc to jest Smite. Myślę, że coś tam jeszcze pewnie z tego ponagrywam. Ogólnie bardzo zachęcam. O, dostałem poziom. No to dzięki za uwagę i narazka.